Szopka numer czterdzieści osiem. Pierwsza nagroda w kategorii szopki dziecięce od ośmiu do jedenastu lat. Autor Antonina Solecka. Wysokość czterdzieści sześć centymetrów. Na bordowym kubiku o zielonym blacie, na srebrnym prostokątnym podłożu o ściętych rogach, schodkowa, trzykondygnacyjna, srebrno-fioletowo-brązowa szopka bożonarodzeniowa, bogato zdobiona srebrnymi detalami. Na trzeciej, najwyższej kondygnacji zwieńczona ceglaną wieżą, stylizowaną na mariacką. Zza wieży w ruchu obrotowym naprzemiennie wyłaniają się złote promienne słońce i srebrny sierp księżyca. Wieże wieńczą spiczaste srebrne sterczyny z zatkniętymi biało-czerwonymi, biało-żółtymi i biało-niebieskimi flagami, kolory Polski, papieża i Krakowa. Z pomiędzy nich wyrasta wysoki, srebrny, stożkowy, spiczasty dach z iglicą. Na nią założona złota korona. Na czubku iglicy zatknięte czerwone godło Polski z białym orłem w koronie. Wieża pokryta imitacją brązowych cegieł łączonych srebrną spoiną. Na fasadzie wieży duża złota gwiazda przykryta złotą mniejszą, gwiazda betlejemska, ukazana nad znajdującą się poniżej świętą rodziną. Pod gwiazdą wieża wsparta na niemal identycznej szerokości trzeciej srebrno-ciemnofioletowej sześciennej kondygnacji, po bokach ujętej niskimi, zielonymi wieżyczkami tej samej wysokości. Na złotych, płaskich dachach wieżyczek podwójne zielone kopuły. Górne kopułki wsparte na żebrowanych pierścieniach, zwieńczone zatkniętymi, biało-niebieskimi flagami. Na fasadzie wież w centrum ozdobione esowatymi, srebrnymi detalami półkoliste, złote okienka wypełnione złotą, skośną kratką. U podstawy każdej wieży pas z trzech wielobarwnych kwadratów. Kwadratowa fasada trzeciej kondygnacji pokryta esowatymi srebrnymi detalami, z wijkami ze staniolu, niemal w całości przesłaniającymi ciemnofioletowe tło. W jej centrum duże arkadowe wejście. Od frontu po bokach arkady do wysokości dachu wznoszą się dwie drewniane kolumny pokryte poziomym, półprzezroczystym żebrowaniem. W złotym wnętrzu arkady plastelinowe figurki. W jasnym płaszczu Józef z laską, przy nim w błękitnej szacie Maryja z dzieciątkiem w ramionach. Druga, fioletowa kondygnacja, nieco wyższa i szersza, z trzema arkadami, po bokach ujęta nieco wyższymi fioletowo-brązowymi wieżyczkami. Na płaskich, czerwono-niebieskich dachach podwójne zielone kopuły, na górnych, mniejszych, zatknięte biało-żółte flagi. Na fasadach wież jedno pod drugim witrażowe, półkoliste okienka ze złotą skośną kratką. Górne okolone sznurkiem biało-niebieskim, dolne biało-czerwonym.
Między nimi pary zielonych guziczków z żółtym środkiem. U podstawy każdej z wieżyczek z osobnego sznurka dwie poziome ósemki. Górne biało-żółto-niebieskie, dolne biało-żółte. Fioletowa fasada drugiej kondygnacji wzdłuż krawędzi symetrycznie ozdobiona esowatymi, srebrnymi detalami. W trzech arkadach fasady dwuskrzydłowe, złoto-niebieskie drzwi otwarte na zewnątrz. Nad środkową, największą arkadą półkoliste zadaszenie, pokryte złotymi cekinami. Nad dwoma bocznymi arkadami półkoliste okienka ze skośną, srebrną kratką osłaniającą kolorowe witraże. Pomiędzy daszkiem a okienkami srebrne serduszka z czerwonym sznurkowym konturem. W niebieskich wnętrzach arkad plastelinowe figurki. W bocznych pojedyncze jasnowłose aniołki w białych szatach. Pod największą arkadą w głębi kobieta w długiej kwiecistej sukni i mężczyzna w brązowych spodniach i białej koszuli, krakowianka i krakowiak. Przed arkadami na tle wieżyczek z prawej w brązowo-czerwonym stroju Mikołaj Kopernik z globusem, z lewej w stroju szaro-fioletowym Jan Matejko z paletą malarską. Brązowy parter najszerszy i najwyższy z pięcioma arkadami. Po bokach zamknięty tej samej wysokości czerwonymi trójkątnymi wspornikami. Od frontu wsporniki pokryte srebrnymi, esowatymi detalami w postaci zwijek ze staniolu. Po bokach srebrnymi kulkami. Kolejne esowate, srebrne detale zdobią krawędzie brązowej fasady parteru oraz krawędzie pięciu arkad. Pomiędzy arkadami serduszka zakreślone srebrnymi zwijkami ze staniolu. W głębi pod środkowymi arkadami zielony plastelinowy smok z ogonem sięgającym na lewo, ukazującym się pod kolejną arkadą. Za smokiem na ścianie ukazane, wykonane z plasteliny obrazy z galerii malarstwa w Sukiennicach. Przed nim mała figurka brązowego lajkonika z białym koniem. Pod ostatnią arkadą z lewej kwiaciarka z koszykiem. Przed nią trzech legionistów w zielonych mundurach, na dwóch brązowych i jednym szarym koniu. Po drugiej stronie na tle ostatniej arkady z prawej trzech króli w czerwonych szatach i złotych koronach. Klęczący król po lewej o czarnym kolorze skóry. Za nim stoi osiodłany wielbłąd. W centrum na tle arkad, przy stadzie białych kłębuszków owiec o plastelinowych główkach, w brązowym stroju stoi wyższy pasterz z kijem, przy nim niższy w stroju niebiesko-szarym.